A, co to jest? Oczywiście w języku angielskim. Pewnie teraz podnosisz rękę do góry i mówisz, ja wiem, przecież to jest bike, czyli rower. No nie, przecież ja słyszę, że mówią na to bicycle. A ktoś inny przyjdzie i powie, to jest cycle. I tak się u mnie mówi. I wiesz co, wszystkie te osoby będą miały trochę racji, dlatego w tym krótkim materiale postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości związane z tym słowem. A przecież o tematach związanych z rowerami jeżdżę na rowerze. Ja to wolę rower górski niż szosowy. Czy ogólnie rower jako hobby często rozmawiamy po angielsku. Więc teraz już będziesz wiedzieć, czym to się różni. A chodzi konkretnie o te dwa główne słowa, które są często wymieniane w kontekście rowerów: bike i bicycle. Darek, kombinujesz. Jak zwykle kombinujesz. Wymyślasz koło na nowo. Przecież bike od wieków jest rowerem. No właśnie nie. Ja bym tutaj przyszedł i bym tak trochę powiedział ci, tak namieszał, że właśnie bike bardziej rozumiałbym jako jednoślad, ponieważ wielu Amerykanów, co już nieraz udowodniłem, może nie tylko Amerykanów, na motocykl także powiedzą bike. I ride my bike. Jeżeli to mówi gość w czarnej skórze, cały wytatuowany i z brodą, to prawdopodobnie nie chodzi mu o rower, tylko właśnie o motocykl. Okej, może i powinien powiedzieć motorbike, czy też po amerykańsku motorbike, albo ewentualnie motorcycle, ale oni skracają to po prostu do bike. Dlatego można się tak umówić, że to słowo bike tak umownie oznacza taki jednoślad. Jeżdżę na jednośladzie. I ty wiesz z kontekstu, o jaki dokładnie jednoślad chodzi. Wiesz, to jest takie nasze umowne tłumaczenie. To nie tak, że później będziesz kłócić się z nauczycielem, że bike to znaczy przecież jednoślad, bo Darek tak mówił. Po prostu chodzi mi o logikę tego słowa. Więc jeszcze raz, jak to jest z tym rowerem? Jeżeli chcesz sobie nie zawracać głowy, czyli nie chcesz sobie zawracać głowy, to możesz oczywiście mówić bike. I like to ride my bike. Albo I like to biking my bike. No właśnie, do czasownika za chwilę przejdziemy. Możesz po prostu tak na to mówić. I ride a bike. Możesz też nieco bardziej konkretnie powiedzieć I ride my bicycle. I bicycle to już wtedy będzie wiadomo na 100%, że chodzi o ten rower. No a jak jest z tym czasownikiem jeździć? Na rowerze się jeździ, samochód się drive, I drive my car. Na rowerze natomiast mamy ride albo niekoniecznie, można też powiedzieć cycle. So you can say I like to cycle or I like cycling. Tak i ten czasownik, czyli jakby rowerować, cyklować, cyklistować, mamy takie słowo cyklista w języku polskim, to wtedy będzie wiadomo, że chodzi o jazdę na rowerze. So you can say I like to ride a bike, I like riding a bike, I like to cycle i I like cycling. Dlaczego czasem mówimy I like to i tutaj czasownik w nieodmienionej formie, tak jakby, a czasem ten gerund, czyli z końcówką ing. O tym już mówiłem nieraz, tak w największym uproszczeniu lubię jeździć na rowerze, lubię jazdę na rowerze. Tak samo jak lubię się uczyć, I like to learn i lubię uczenie, I like learning. Widzisz, taka oto różnica. No dobra, a co gdybyśmy jakimś cudem zapomnieli tego słowa i byśmy tak powiedzieli, jak to było ten rower, i byśmy powiedzieli do Anglika rover, albo napisalibyśmy mu normalnie i on by przeczytał jako rower.
Mógłby nas nie zrozumieć, ponieważ to słowo rower oznacza wioślarza, tak, takiego na łódce to na przykład się ściga z innymi łódkami i po prostu wiosłuje. So he's an experienced rower, to znaczy, że on jest doświadczonym wioślarzem. Być może z tą drugą wersją, czyli z V, rover, tak mniej więcej byśmy to wypowiedzieli, to mogłoby być zrozumiane, ponieważ firma, która produkowała rowery i która się tak nazywa, prawdopodobnie miało to ze sobą jakieś konotacje, natomiast to słowo, gdybyśmy się tak chcieli uprzeć, co ono znaczy, to jest jakiś taki łazik, jakiś taki pojazd, ale niekoniecznie rowerowy. Więc lepiej zapamiętać po prostu bike czy też bicycle. To teraz odpowiedz mi w sekcji komentarzy, do you like to ride a bicycle? What kind of bicycle do you prefer? You can say a road bicycle or a mountain bicycle. A ja wsiadam na rower, co myśleliście, że nie wychodzę z biura, i odjeżdżam. Na razie.